Olga, Tosia, wasze zamówienie jest już w drodze, a ja pokażę, co zamówiłyście w naszym sklepie Scrummy. Zamówienie za ponad dwieście sześćdziesiąt złotych. Chodźcie. Kultowe latiao z Chin, gęsta pianka o smaku ramune z Japonii, alarki dupetki, precelki, Hooligan Crush Pretzel z Bułgarii. Trochę amerykańskich słodyczy, Reese's Miniature czy Hershey's Kisses to już taka klasyka. Amerykańskie M and M's,
Mentosy o smaku kokosa i białej brzoskwini z Chin.
Twarde karmelki z Francji, które zawierają suchar na każdym opakowaniu po francusku, Carambar.
I kredy, czyli kultowe gumy cynamonowe z U S A. Jak one pachną nawet przez opakowanie. Idziemy jeszcze na regał obok.
Ciasteczka w kształcie Gudetamy, kapryśnego jajka z Japonii, żelki, które można obierać i te w kształcie Pokemonów, różowe Oreo o smaku kwiatów piwonii, żelki o smaku białej brzoskwini z Japonii. Pycha. Te żelki wyglądają, jakby miały taką skórkę. Bardzo dziękujemy za każde zamówienie. Życzymy smacznego. Nie żeby coś, ale nie pokazałam całego zamówienia. Po całą szeroką ofertę słodyczy z całego świata wpadaj na scrummy kropka p l.